Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, także w sumie <clears throat> z konieczności, ponieważ jak słyszycie, mój głos nie jest w najlepszym stanie, domowy sposób na stworzenie syropu. Głównym jego zadaniem jest powstrzymanie kaszlu, ale jest on też wzmacniający, uodparniający. Możemy go stosować właśnie w zimie. Co potrzebujemy? Miód, jak widzicie, tu mam miód, cebulę, czosnek, cytrynę i tutaj można zastosować zwykły cukier. Ja zastosuję erytrytol, ponieważ staram się spożywać jak najmniej cukru, od kiedy piję szejki z Vianess, więc tutaj waga mi cały czas leci, więc nie chcę mieć cukru w organizmie, a więc to są składniki i zaraz Wam pokażę, co z tym zrobimy. A więc od czego zaczynamy? Musimy mieć jakiś fajny słoik, jakiś kubek, obojętnie co, gdzie będziemy ten syrop trzymać. I zaczynamy od krojenia cebuli. Jak zobaczycie, ja tą cebulę kroję takie dosyć spore kawałki, nie siekam jej mocno. O, to wystarczy. I wrzucamy do słoika. Kroimy kolejną i do słoika. Najlepiej jest zrobić tak, żeby wrzucać cebulę na przemian z czosnkiem i kawałkami cytryny. A więc najpierw skroję cebulkę. Dlaczego te kawałki takie duże? Bo później jak używacie tego syropu, nie każdy lubi czuć te kawałki cebuli czy czosnku. Możecie je później przez sitko oczywiście przecedzić, ale jak komuś się nie chce przez sitko przepuszczać, no to jak te kawałki będą duże, no to łyżeczką będziemy nabierali sam sok, tak? A jak będzie to bardzo drobno posiekane, no to wtedy zawsze jakiś kawałek nam w tym syropie się znajdzie. Jedynym wyjściem wtedy właśnie będzie przepuścić przez sitko. Ok, parę ząbków czosnku jeszcze.
Tu nie ma obawy, że to nie puści soku, jak zasypiemy to. Na wszelki wypadek mam tu też cukier, teraz wziąłem. Dosypię trochę cukru, bo wiem, że cukier ma naprawdę dobrą właściwość wyciągającą sok. A więc nie wiem, jak ten erytrytol tutaj zadziała, czy tak dużo tego soku wyciągnie jak cukier, więc pomieszam to na wszelki wypadek. Dobra, i pół cytryny. To, czy ta cytryna będzie z pestkami, czy nie, nie ma większego znaczenia, ale na wszelki wypadek, jak ktoś nie chce mieć takiego gorzkiego posmaku, to te pesteczki po prostu usuwamy. O. W miarę dokładnie, tu jeszcze jedna została. I tak bez pestek kroimy na 4. To jest trochę podrasowany sok, ponieważ jak byłem mały, to moja babcia robiła sok z cebuli i z cukru. I to było wszystko. Ponieważ no, nie wszystko było w sklepach, tak? A poza tym miało to być tanim kosztem. Wtedy cebula jeszcze była tania, nie tak droga jak teraz, że cebula jest droższa od pomarańczy czy bananów, co jest naprawdę niepoważne. Ale teraz cebula, czosnek, który też ma właściwości antybiotyczne, tak, działa jak antybiotyk. I tu na 4 tą cebulkę. Widzicie, te kawałki nie muszą być jakoś drobno posiekane. Zastanawiacie się na pewno, czemu dałem cebulę też ze szczypiorem, ponieważ czy czosnek, czy cebula ze szczypiorem ma o dużo bardziej, o dużo większe, mocniejsze działanie niż bez tego szczypioru, bo wtedy te warzywo musi jeszcze dodatkowo zapewnić ochronę w czasie wzrostu, żeby nie gnić, żeby się rozwijać, więc mocniejsze działanie jest cebuli czy czosnku ze szczypiorem. I dobra, i cytrynka. Cytrynę się staram tak w miarę małe kawałki. Tu jest jeszcze pestka.
A przepraszam za głos i za te pociąganie nosem, ale jestem załatwiony. Oczywiście mam tam jakieś lekarstwa, ale staram się jak najmniej używać antybiotyków i innych sztucznych rzeczy. Naturalnie można to, tak na przykład zamiast syropów na kaszel, ja sobie zawsze taki syrop robię sam. Jest skuteczny, od razu wzmacnia. Możecie poczytać, jakie jest działanie czosnku, jakie jest działanie cebuli, cytryny, tak, miodu przede wszystkim. Ok, miodu dodamy. Tu mam tak bajerancko zrobiony miód, że tu mam taki zwykły miód, a tu mam wosk tak zwany. Tego miodu mogłem już też na dół dać, ale to zaraz zrobimy, pomieszamy i on tam na dół zleci. Miodu też trochę dodaję. I oczywiście ten miód jakby był lejący się, by był o wiele lepszy, tak? Ale widzicie, on jest na tyle miętki, że tu też się w tym soku rozpuści. Później co jakiś czas możemy to mieszać, żeby to się wszystkie składniki razem wymieszały i ten miód rozpuścił. A więc to jest tak nieprecyzyjna aptekarska miarka, po prostu robimy wszystko na czuja, jeżeli chodzi o cebulę, jeżeli małe łyżeczki tego cukru dam i większe łyżeczki tego erytrytolu. O. On będzie wyciągał tą całą wilgoć z tych warzyw. O. I nam to się zrobi za parę godzin fajny soczek. Ten soczek jest naprawdę mocną rzeczą, która i pomoże nam się pozbyć kaszlu i przeziębienia. Oczywiście, jeżeli jesteście poważnie chorzy, no to trzeba, wiadomo, do lekarza iść i trzeba się już leczyć antybiotykami, ale jak można tego uniknąć, to to jest złoty sposób. Widzicie, stworzenie czy zrobienie takiego syropu dokładnie zajmie nam tyle, ile ten filmik trwa, więc to idzie bardzo szybko, nie jest to jakaś wyższa szkoła magii. Po prostu kroimy. O.
Oczywiście cebulę trochę wcześniej też obrałem. Dobra, czosnku. Psikamy trochę. Nie musi być to precyzyjnie, tak jak powiedziałem. O. Nawet zbyt dużej deski nie wziąłem do tego krojenia, tylko taką małą podręczną. Dobra, jeszcze resztę czosnku. Jeżeli macie wysoki, długi słoik, no to wtedy ważne jest też to przekładanie warstwami. A jeżeli macie taki słój jak ja, że jeżeli nim potrząśniecie, to się wszystko wymiesza, to to można zrobić w obojętnie jakiej kolejności. O. Nie przyspieszam, nie włączam na szybszych obrotach, żebyście widzieli, ile w stanie rzeczywistym się taki syrop robi. Więc to jest ważne dla mnie. A wy te parę minutek, mam nadzieję, z cierpliwością poczekacie. Można jeszcze do tego wszystkiego dodać korzeń imbiru. Ja tak za bardzo za imbirem nie przepadam i nawet powiem szczerze, nie sprawdzałem, czy mam świeży imbir. Bym musiał zobaczyć. Jeżeli ktoś lubi, to imbir na pewno nie zaszkodzi. On jest przeciwzapalny, przeciwgorączkowy też. Zresztą tak jak czosnek i cebula, ale nie zaszkodzi dodać jeszcze imbiru. O, akurat cały słoiczek, jakby to było wymierzone. A powiem, dobierałem te składniki tak na czuja. Więc elegancko to wyszło. Dobra. Znowu zasypujemy. Jeżeli macie lejący się miód, no to trochę wam to pomoże. Ale też lejący się miód nie jest takiej dobrej jakości jak miód, który już zastygł. Bo to świadczy o tym, że ten lejący się miód jest No, robiony bardziej, i to mówię, żeby była jasność, nie na własnym doświadczeniu, bo na miodzie to ja się powiem szczerze za bardzo nie znam, ale to jest doświadczenie pszczelarzy, a więc oni mi tłumaczą, że miód, który zastyga, jest lepszy gatunkowo od miodu, który cały czas jest płynny. To znaczy, że on nie jest do końca zrobiony tak, jak powinien. Duże koncerny robią mu miód płynny, ponieważ on fajnie wygląda, ponieważ jest bajerancki, można go rozlewać na kromkach i tak dalej, ale jest dużo gorszy jakościowo od miodu, który zastyga. Widzicie, pszczelarze robią takie bajery, różne miody mieszają ze sobą, różną to ma konsystencję, a mimo to jest w miarę w stałym skupieniu, ale nadal miękki. Widzicie, o. Ja to tutaj bez problemu sobie łyżeczką nabieram i cyk, tu na górę jeszcze damy do słoika. O. On jest prawie płynny, ale nie rozlewa się, czyli to jest dobrej jakości miód. Wiem, że zaraz znajdą się krytycy, ale uwierzcie mi, prawdziwy pszczelarz wam powie, że miód, który nie zastyga, nie jest najwyższej jakości. Jest to po prostu miód komercyjny, żeby się fajnie go sprzedawało, żeby można było z nim różne rzeczy robić, ale prawdziwy pszczelarz musi mieć miód, który zastyga. I tak to odstawiamy, <coughs> przepraszam, na kilka godzin. Jak się pojawi pierwszy sok, znowu mieszamy i już ten sok pierwszy nawet możecie używać, łyżeczkę, dwie, trzy wypić i od razu to polepszy wasz stan, waszą kondycję. Jeżeli nie jesteście jeszcze chorzy, to na pewno wspomoże to, że bardzo łatwo się nie przeziębicie, nie zachorujecie. Jeżeli już jesteście tak jak ja, lekko gardło załatwione i kaszel, to bardzo szybko pomoże dojść do stanu używalności, czyli te gardło nam się wykuruje bardzo szybko. No i to odstawiam w temperaturze pokojowej, to nie musi być w zimnym miejscu, no ma po prostu puścić sok. Jak już widzicie, minęły 4 godzinki. Jeszcze dogram, to dorzucę do filmiku, już jest soczek. O, tak to wygląda. Jak się dociśnie, to tego soku jest tu dużo.
Oczywiście jutro już będzie elegancki i będzie go dużo, ale wymieszałem na razie ten miód jeszcze dokładnie. To jest syropek. Czyli to już można zaraz dwie łychy, takie trzy wypiję. To jest gotowe. Tyle ode mnie, polecam i gwarantuję, że to na pewno działa.